Dziś zorganizowaliśmy piknik pod nazwą Zdrowie psychiczne we współczesnym świecie. Piknik ten został zorganizowany przez Środowiskowy Dom Samopomocy w Choszcznie, Stowarzyszenie Animus Vera i oczywiście naszych partnerów. A są nimi Zakład Aktywności Zawodowej Szansa w Choszcznie, Warsztat Terapii Zajęciowej również w Choszcznie, Choszczeński Dom Kultury, Miejska Biblioteka Publiczna w Choszcznie, Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Choszcznie, jak również Miejskie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej w Choszcznie. Dzisiejsze spotkanie jest współfinansowane ze środków gminy Choszczno. Drodzy Państwo, bardzo się cieszę, że mamy możliwość dzisiaj porozmawiać o zdrowiu psychicznym. Temacie, który staje się coraz bardziej obecny w naszym codziennym życiu, ale wymaga troski, uwagi i zrozumienia. Dzisiejszym spotkaniem chcemy stworzyć taką przestrzeń otwartości na tematykę zdrowia psychicznego w społeczeństwie. Drodzy Państwo, statystyki pokazują, że coraz więcej osób na świecie, jak również w Polsce, zmaga się z problemami psychicznymi. Ten aspekt przybliży nam psycholog pani Ewelina Treller, która na co dzień pracuje w Centrum Zdrowia Psychicznego w Gorzowie Wielkopolskim. Bardzo proszę.
Statystyki dotyczące zachorowalności na choroby psychiczne w Polsce ukazują znaczący wzrost liczby osób zmagających się z problemami psychicznymi. Oto kilka najważniejszych danych. Ogólna liczba pacjentów. Według Narodowego Funduszu Zdrowia z 2021 roku ponad 1,6 miliona osób w Polsce było leczonych z powodu zaburzeń psychicznych. Choroby psychiczne dotykają około 15 do 20% populacji Polski, co przekłada się na od 5 do 7 milionów osób. Najczęstsze zaburzenia psychiczne, zaburzenia lękowe i depresja, najczęstsze schorzenia psychiczne w Polsce. Szacuje się, że depresja dotyka od 6 do 7% dorosłych Polaków, co oznacza około od 2 do 3 milionów osób. Zaburzenia afektywne dwubiegunowe dotykają około 1% populacji, czyli około 400-500 tysięcy osób. Schizofrenia. Na tę chorobę cierpi około 1% populacji, czyli około 400 tysięcy osób. Problemy zdrowia psychicznego wśród dzieci i młodzieży. W ciągu ostatnich lat odnotowano wzrost liczby młodych osób z problemami psychicznymi. W 2020 roku zgłoszono wzrost liczby dzieci i młodzieży wymagających interwencji psychiatrycznej o około 15% w porównaniu do lat poprzednich. Coraz więcej dzieci i młodzieży zmaga się z problemami depresji, lęku oraz zaburzeń odżywiania.
Samobójstwa. W 2022 roku policja odnotowała 5195 przypadków śmierci samobójczych. Szczególnie niepokojący jest wzrost liczby samobójstw wśród dzieci i młodzieży. W 2022 roku odnotowano 203 próby samobójcze dzieci i młodzieży, co było wzrostem o 150% w porównaniu do 2020 roku. Leczenie psychiatryczne. W Polsce jest niewystarczająca liczba psychiatrów. Na 100 tysięcy mieszkańców przypada zaledwie 9 psychiatrów, średnia europejska wynosi 18, co znacząco utrudnia dostęp do leczenia psychiatrycznego. System opieki zdrowia psychicznego jest przeciążony, a czas oczekiwania na wizytę u psychiatry często wynosi kilka miesięcy. Wpływ pandemii COVID-19. Pandemia COVID-19 przyczyniła się do zwiększenia osób zmagających się z problemami psychicznymi. Przewiduje się, że pandemia <clears throat> COVID-19 zwiększyła zapotrzebowanie na pomoc psychiatryczną o około 20%. Choroby psychiczne stają się coraz poważniejszym problemem społecznym w Polsce, z niedostatecznym wsparciem systemowym i rosnącą liczbą osób potrzebujących. Dziękuję.
Drodzy Państwo, teraz jest dobry moment, abym przedstawiła i przybliżyła Państwu Centrum Zdrowia Psychicznego w 107 Szpitalu Wojskowym w Wałczu, zapewniającego kompleksową opiekę psychologiczną i psychiatryczną dla pełnoletnich mieszkańców powiatu wałeckiego i, uwaga, choszczeńskiego. To jest bardzo istotne, drodzy Państwo. Przyjechali dziś do nas pani kierownik Dorota Chuchro. Witamy. Pani Agnieszka Ziółkowska, koordynator centrum. Pani Aleksandra Olęcka, psycholog. Pani Małgorzata Machowska, terapeuta środowiskowy. Pielęgniarki psychiatryczne w osobach. Pani Beata Piechowiak i Barbara Jastrzębska. Poproszę o zabranie głosu pani kierownik Doroty Chuchro. Zapraszamy.
Dzień dobry. Ja nazywam się Dorota Chuchro, jestem kierownikiem Centrum Zdrowia Psychicznego przy 107 Szpitalu Wojskowym w Wałczu. To są tylko 83 km od Choszczna. Tyle samo dzieli nas odległość Wałcz-Choszczno, co Wałcz-Szczecin. I chcielibyśmy bardzo Państwa zaprosić do nas, żebyście Państwo skorzystali z naszego leczenia, z naszej diagnostyki, ponieważ przystępując do programu pilotażowego Centrum Zdrowia Psychicznego, zostaliśmy zobligowani do tego, by objąć opieką powiat choszczeński. W swoim zapleczu posiadamy 40 łóżek całodobowych, 21 miejsc na oddziale dziennym. Obejmujemy pacjentów po leczeniu stacjonarnym opieką środowiskową, czyli pojawiamy się w domu pacjenta. Co do niektórych pacjentów już jeździmy z powiatu choszczeńskiego.
Można do nas dzwonić, można się pytać. Zapraszamy do naszego stoiska, udzielimy więcej informacji. Bardzo nam zależy na tym, by Państwo korzystali z naszej opieki. Bardzo serdecznie zapraszam.
Drodzy Państwo, ja jeszcze zaproszę pana burmistrza Choszczna o zabranie głosu. Bardzo proszę.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że dzisiaj zostałem zaproszony właśnie na ten piknik pod tytułem Zdrowie psychiczne we współczesnym świecie. Przede wszystkim chciałbym zacząć od podziękowań, że jesteście tu z nami pensjonariusze i uczestnicy. To dzisiaj dla Was tu jesteśmy i dziękujemy, że jesteście razem z nami. Ja przede wszystkim chciałbym podziękować pani kierownik, pani Joannie. To jest niesamowita kobieta i to, co ona tutaj robi dla nas wszystkich i organizuje piknik i naprawdę dziękuję wszystkim za przybycie, wszystkim osobistościom. Ja mam nadzieję, że dzisiejszy piknik pokaże, z jakim problemem się borykamy. COVID jakby pokazuje wszystko i obnażył nam te wszystkie problemy, a zaczynając od naszych dzieci, które po prostu sobie z tym wszystkim nie radzą. Nie? Musimy o nie walczyć, to jest ich życie, to jest nasze życie, my jesteśmy po prostu razem z nimi, oni są częścią nas. I chciałbym zwrócić uwagę na to, co powiedziała tu przed chwilą pani kierownik, że tak naprawdę odległość do Wałcza i odległość do Szczecina jest taka sama. A muszę wam powiedzieć, że poziom, jaki reprezentuje tutaj właśnie Wałcz, jest bardzo wysoki i naprawdę korzystajmy właśnie z tego kierunku. Ja rozumiem, że to pociąg nie jeździ, nie? Ale jak już mamy pojechać samochodem, to naprawdę taka sama droga. I jeszcze raz chciałem podziękować Państwu za przybycie. I jeszcze raz, Joanno, bardzo Ci dziękuję. Życzę mi wszystkiego dobrego.
Będąc, drodzy Państwo, jakby w kręgu instytucji, zachęcam dziś również do kontaktu z inspektorami Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, panie, które dzisiaj gościmy. Panie będą chciały przybliżyć nam temat świadczeń należącym się osobom niepełnosprawnym i opiekunom. Może nie zawsze mamy możliwość pójścia do ZUS. ZUS dzisiaj przyjechał do nas, więc zapraszamy do kontaktu. Drodzy Państwo, jak wszyscy wiemy, współczesny świat niesie za sobą wiele wyzwań, które wpływają na nasze samopoczucie i kondycję psychiczną. Wysłuchajmy kilku, dosłownie kilku refleksji na ten temat. Bardzo proszę.
Drodzy Państwo, żyjemy w czasach, które są jednocześnie pełne możliwości, ale także pełne wyzwań. Globalizacja, technologie, media społecznościowe to wszystko otwiera przed nami nieskończone możliwości rozwoju, kontaktu z innymi ludźmi czy dostępu do informacji. Jednak z drugiej strony rodzi to ogromną presję. Presję bycia idealnym, osiągania sukcesu, nieustannego porównywania się do innych. Prowadzi to w wielu przypadkach do pogorszenia stanu zdrowia psychicznego. Media społecznościowe często tworzą fałszywy obraz rzeczywistości, gdzie wydaje się, że wszyscy są szczęśliwi, spełnieni i nie mają problemów. To zjawisko może potęgować poczucie samotności i frustracji, zwłaszcza wśród młodzieży. Korzystanie z mediów społecznościowych zwiększa u wielu osób uczucie FOMO, czyli strachu przed pominięciem. Wiele osób zmaga się z presją zawodową i koniecznością pogodzenia pracy z życiem osobistym, co prowadzi do wypalenia zawodowego. Dziękuję.
Zdrowie psychiczne to nie tylko brak choroby, drodzy Państwo, to też umiejętność radzenia sobie z codziennym stresem, budowania zdrowych relacji i zachowania równowagi między strefami życia. W tym momencie warto podkreślić znaczenie profilaktyki. Dziś chcemy Państwu przybliżyć tylko niektóre wybrane sposoby, a mianowicie sztukę, poezję i oddziaływanie zwierząt na psychikę człowieka. W obszarze sztuki mam przyjemność zaprosić Państwa do obejrzenia wystawy prac wykonanych przez panią Justynę Budzy. Mozaiki pani Justyny to kompozycja kolaży ceramicznych przepleciona twórczością Wisławy Szymborskiej. Te absolutnie wspaniałe prace zostały wkomponowane tutaj w ten teren rekreacyjny naszego ośrodka. Mam nadzieję, że z łatwością Państwo je odnajdziecie. A kiedy się zatrzymacie, pewna jestem, że wymowna twórczość pani Justyny skłoni Was do przemyśleń. Zapraszam również na kolejną odsłonę naszej wystawy inspirowanej twórczością Beksińskiego. Wiele osób zna tą naszą twórczość, ale zapewniam, jest troszeczkę nowych rzeźb. Zapraszam na poddasze naszej placówki. Kolejny raz chcemy zaprezentować Państwu przepiękne rękodzieło artystyczne osób niepełnosprawnych z WTZ-u, czyli z Warsztatu Terapii Zajęciowej w Choszcznie. Zmagając się z codziennym lękiem i stresem, wielu z nas szuka metod radzenia sobie z tymi wyzwaniami. Oddziaływanie zwierząt na człowieka wyłania się jako obiecująca opcja, oferując nie tylko ulgę w napięciu, ale również poprawę ogólnego samopoczucia. Dziś zapraszamy do kontaktu ze zwierzętami. Na naszym placu są alpaki, świnki morskie, pieski, a nawet żółw. Pani Jola będzie dzisiaj prowadziła zajęcia z dogoterapii na pierwszym piętrze budynku w sali numer 23. Zapraszamy również do kontaktu z pieskami, których opiekunem jest pani Ania, kierująca schroniskiem dla bezdomnych zwierząt w Choszcznie.
Zapraszamy również do zagrody ze zwierzętami, które przyjechały do nas z Recza, z domu Alpak. I oczywiście będąc w klimacie pikniku, zapraszamy Państwa na grill, słodki poczęstunek. Tutaj chylę podziękowania dla pań z klubu Senior Plus. Zapraszamy również na wodę owocową, którą mamy z Miejskiego Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej. Jeżeli będą chętni, zapraszam na wizytę studyjną do placówki obok, do Zakładu Aktywności Zawodowej Szansa w Choszcznie. Wycieczkę poprowadzi pan dyrektor. Ja jeszcze tu bym chętnie wróciła do poezji i chciałabym oddać głos pani Justynie Budzyn, ale może poproszę Katarzynę Jezierską, żeby powiedziała parę słów o naszej artystce. Myślę, że zrobi to lepiej jak ja.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Dzień dobry.
<laughs> Przedstawiam Państwu Justynę Budzyn, artystkę wspaniałą, która osiedliła się całkiem niedawno w okolicy Barlinka.
Kasiu, bliżej mikrofonu.
Powiedz, Justynko, ile lat temu i dokładnie gdzie?
16.
O, czyli <laughs> całkiem dawno, natomiast całkiem niedawno jest moim odkryciem i tą historią chciałabym się z Państwem podzielić, ponieważ będąc z rodziną w miejscowości Kórnik, przechadzając się brzegiem jeziora, zatrzymały mnie rzeźby pewnej pani Justyny Budzyn, której wtedy nie znałam.
Także już całkiem dawno.
Rzeźby nawiązujące do poezji właśnie naszej loblistki Wisławy Szymborskiej. I wtedy sobie zamarzyłam, że chciałabym poznać tą osobę, chciałabym z nią porozmawiać, ponieważ sztuka ta zatrzymała mnie na chwilę, a właściwie nawet na dłużej, mnie oraz moją rodzinę i dzieci, które, jak sądziłam do tej pory, wcale nie interesują się przede wszystkim mozaiką. Kilka miesięcy temu zostałam zaproszona na spotkanie do Barlinka, do zaprzyjaźnionego Domu Kultury i tam poznałam właśnie panią Justynę. Szczęście wielkie i ogromne, kiedy zgodziła się przyjechać do nas do Choszczna i przedstawić swoją sztukę. Życzę wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Ja też dziękuję za takie miłe wprowadzenie. Dzień dobry Państwu. Ja dzisiaj tutaj występuję w roli artystki, która serdecznie Państwa zaprasza na spotkanie z poezją Wisławy Szymborskiej, otoczonej autorskim komentarzem pod postacią mozaiki ceramicznej. Ale my dzisiaj tutaj spotykamy się w Dniu Solidarności z osobami chorymi na schizofrenię. Solidarność oznacza uczucie współodczuwania i współdziałania z innymi ludźmi oparte na wspólnych celach, wartościach lub doświadczeniach. Co to znaczy być solidarnym z osobami chorymi? Współczuć? Wspierać w leczeniu i w chorobie? A co jeśli choroba przybiera postać niezrozumiałą dla nas? Odosabnia osobę chorą, sprawia, że ktoś nam bliski staje się agresywny lub całkowicie bezradny i apatyczny. Co jeśli zachowanie osoby chorej godzi w nasz system wartości, podważa nasze doświadczenie?
Niełatwa jest solidarność z chorobą, bo osoba chora to ona i jej choroba, która jest jak niechciany płaszcz. Mocno trzyma się ciała, nie dając ściągnąć. Zmienia osobę, która go nosi. Nie sprawia, że wygląda się ładnie, a już z całą pewnością nie jest wygodny. Trudna jest solidarność, jeśli nie rozumie się, że osoba chora to i choroba to nie jedno i to samo, choć tak wygląda. Ciężko jest być osobą chorą i ciężko jest być jej bliskim. Ja jestem bliską osobą osoby chorej. Gdyby nie wsparcie otaczającej mnie wspólnoty, nie byłabym w stanie w żadnym momencie i w żaden sposób towarzyszyć osobie chorej i ją wspierać. I z tego miejsca bardzo serdecznie Państwu polecam kontakt z Szpitalem Wałeckim, bo przypuszczam, że jeżeli tak jak ja jesteście bliskimi osób chorych, to tam znajdziecie naprawdę dużo potrzebnego Wam wsparcia. Ważną częścią wsparcia w najtrudniejszych momentach osoby chorej, mi bliskiej, stała się również poezja. Była i jest jak głos, który mówi do mnie i tylko do mnie. Otula, tłumaczy, z pełnym humoru i serdeczności, dystansem opisuje nasz świat. Zanim zaproszę Państwa do obejrzenia prac, przeczytam kilka wybranych przeze mnie mniej lub bardziej znanych wierszy poetki. W zatrzęsieniu. Jestem kim jestem. Niepojęty przypadek, jak każdy przypadek. Inni przodkowie mogli być przecież moimi, a już z innego gniazda wyfrunęłabym, już spod innego pnia wypełzła w łusce. W garderobie natury jest kostiumów sporo. Kostium pająka, mewy, myszy polnej. Każdy od razu pasuje jak ulał i noszony jest posłusznie aż do zdarcia. Ja też nie wybierałam, ale nie narzekam. Mogłabym być kimś o wiele mniej osobnym, kimś z ławicy, mrowiska, brzęczącego roju, szarpaną wiatrem cząstką krajobrazu. Kimś dużo mniej szczęśliwym, hodowanym na futro, na świąteczny stół, czymś, co pływa pod szkiełkiem. Drzewem uwięzionym w ziemi, do którego zbliża się pożar. Źdźbłem tratowanym przez bieg niepojętych zdarzeń. Typem spod ciemnej gwiazdy, która dla drugich jaśnieje. A co gdybym budziła w ludziach strach? Albo tylko odrazę? Albo litość? Gdybym się urodziła nie w tym, co trzeba plemieniu i zamykały się przede mną drogi. Los okazał się dla mnie łaskawy, jak dotąd łaskawy.
Mogła mi nie być dana pamięć dobrych chwil. Mogła mi być odjęta skłonność do porównań. Mogłabym być sobą, ale bez zdziwienia. A to by oznaczało, że już całkiem kimś innym.
Zapraszam na nasz piknik, proszę skorzystania z rad specjalistów. Zapraszamy na poczęstunek, na dogoterapię. Dziękuję serdecznie.
Szanowna Pani Dyrektor, Szanowni Państwo, no, taki piknik zdarza się raz w roku i energia, która tutaj emanuje od Was wszystkich, pokazuje, że jest potrzebny. Życzę wszystkim Państwu dużo, dużo zdrowia, dużo, dużo słońca, bo to słońce daje energię. Więc tej energii, siły Wam życzę. Jesteście wspaniali. Pani dyrektor, gratuluję tego pikniku. On daje nadzieję, odpoczynek, humor, empatię, dbanie o samego siebie, zdrowe relacje, więc wsparcie i leczenie, które dla Was jest przygotowane. Mam nadzieję, że da Wam właśnie to wszystko, o czym mówię. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Radości, jeszcze raz radości i dużo zdrowia. Wszystkiego dobrego.
Starosta powiatu choszczeńskiego, pani Wioleta Kaszak.
Gdy ktoś, kto mi jest światełkiem, gaśnie nagle w biały dzień. Gdy na drodze za zakrętem przeznaczenie spotka mnie. Czy w bezsilnej złości, łykając żal, dać się powalić? Czy się każdą chwilą bawić, aż do końca wierząc, że los inny mi pisany jest? Płyniemy przez wielki Babilon, dopóki miłość nie złowi nas. W korowodzie zmysłów możemy trwać niepokonani, nim się ogień w nas wypali, nim ocean naszych snów łyżeczką się odmierzyć da.
Trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść niepokonanym. Wśród tandety, lśniąc jak diament, być zagadką, której nikt nie zdąży zgadnąć, nim minie czas.
Brawo, brawo. Pięknie, panie Mirku. Świetnie pan to zrobił.